Rozpoczęły się Dni Żołnierzy Wyklętych w Radzyniu Podlaskim, a także powiecie radzyńskim. Opowie o nich Robert Mazurek, dyrektor Radzyńskiego Ośrodka Kultury, który jest z nami. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dni Żołnierzy Wyklętych i niezwykła publikacja, która pokazuje, co się tak naprawdę działo na terenie byłego komisariatu, byłego już komisariatu policji w Radzyniu Podlaskim w centrum miasta.
No, bardziej bym powiedział aresztu, byłego aresztu Gestapo i U B w Radzyniu Podlaskim. Tak, album pokazuje inskrypcje znajdujące się na ścianach piwnic dawnego aresztu Gestapo i U B w Radzyniu Podlaskim. Tych inskrypcji jest ponad sześćset i na stu fotografiach chcieliśmy pokazać te najważniejsze. A inskry-, inskrypcje są różne. Są to imiona, nazwiska, miejscowości, daty, są to rysunki, sentencje, a także kreski, za pomocą których więźniowie odliczali dni pobytu w tym miejscu.
Bo ważne jest też to, że w tym miejscu były więzione osoby, byli więzieni także żołnierze wyklęci.
Tak, tak dokładniej mówiąc, to więzieni byli polscy patrioci z Narodowych Sił Zbrojnych, Armii Krajowej i Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. I chyba takim najbardziej znanym więźniem jest podróżniczka Elżbieta Dzikowska, która na dwa dni trafiła do radzyńskiego aresztu U B za działalność w antykomunistycznej organizacji pod nazwą Związek Ewolucjonistów Wolności.
Ja Państwu jeszcze w międzyczasie będę pokazywała te inskrypcje, ponieważ to jest o tyle niezwykła historia, że te inskrypcje przez lata przetrwały i w zasadzie miał do nich dostęp każdy. Tam one nie były specjalnie, nie wiem, zachowywane, konserwowane. Dopiero teraz powstaje muzeum.
Budynek, w którym znajdują się te inskrypcje, przeznaczony był na mieszkania socjalne i faktycznie jeszcze dwa lata temu on był w całości zamieszkały. Przez dwa lata udało się te rodziny znaleźć im lokale zastępcze i dzięki temu możemy myśleć o tym, żeby w tym miejscu utworzyć placówkę muzealną.
Czyli jeszcze dwa lata temu tam ludzie mieszkali normalnie, korzystali z tych budynków i z tych piwnic?
Tak, wszyscy, wszystkie lokale były zajęte przez e, mieszkania socjalne i tak naprawdę dwa lata temu wyprowadziła się pierwsza rodzina i zwolniła się e, pierwsza piwnica, w której jest najwięcej tych inskrypcji. I tak naprawdę właśnie w dwa tysiące osiemnastym roku rozpoczęliśmy proces tworzenia tego muzeum poprzez podjęcie szeregu działań mających na celu utworzenie właśnie placówki w tym miejscu.
Co znajdziemy w, na tych inskrypcjach? Jak one są ważne i jak cennym świadkiem historii?
One są bardzo cennym świadkiem historii, gdyż tak jak już wspomniałem, z nich dowiadujemy się, kto był przetrzymywany w tych piwnicach. Jest najwięcej inskrypcji, to są właśnie imiona i nazwiska, są daty, miejscowości, sentencje typu cela więzienna to żywy grób, Bóg jest wszędzie, są rysunki kościołów, symboli religijnych, no i tak jak już też wspomniałem, kreski, którymi więźniowie odliczali dni pobytu w tym miejscu.
Są niesamowite, one przetrwały przecież przez tyle, tyle lat. Mogły zostać zamalowane, zniszczone.
Tak, i ja jak pierwszy raz byłem w tym budynku, jak on był jeszcze zamieszkały, to faktycznie te piwnice były w całości zagospodarowane. Tam był węgiel, tam przeróżne rzeczy były trzymane.
Przetwory, no to co się trzyma w piwnicy po prostu.
Mało tego, fundamenty tego budynku nie były zabezpieczone. Tam widać było, jak po ścianach woda cieknie. W tym momencie już udało się temu zapobiec i, i, i dzięki temu te inskrypcje będzie można udostępnić do zwiedzania.
To będzie można udostępnić do zwiedzania, a Radzyński Ośrodek Kultury wydaje taki album. On jest dostępny w Radzyniu Podlaskim, w Radzyńskim Ośrodku?
Tak, tak naprawdę w dniu dzisiejszym jest to premiera tego albumu. Album został wydany w ramach dni, obchodów Dni Żołnierzy Wyklętych, które tak naprawdę już trwają, aczkolwiek przed nami są te główne wydarzenia. Już jutro na Placu Wolności odbędzie się zbiórka krwi i każdy krwiodawca, który zdecyduje się oddać krew, otrzyma ten album w prezencie. W piątek przewidzieliśmy plenerową wystawę w Galerii na Płocie Radzyńskiego Ośrodka Kultury, wystawę pod tytułem Cel, Bóg jest wszędzie. I ta wystawa będzie również prezentowała te wszystkie inskrypcje znajdujące się w dawnym areszcie Gestapo i U B w Radzyniu. W piątek wieczorem odbędzie się też oficjalna premiera tego albumu w Galerii Oranżerii Radzyńskiego Ośrodka Kultury o godzinie osiemnastej. Z kolei w poniedziałek, pierwszego marca, planujemy zorganizować namiot wyklętych. Namiot ten stanie na Placu Wolności, gdzie zostanie zaprezentowana wystawa o żołnierzach wyklętych. O godzinie jedenastej w kinie Oranżeria wyświetlimy film, o, film pod tytułem Generał Nil, na który już wszystkich bardzo serdecznie zapraszam, wstęp wolny. A wieczorem po wieczornej mszy świętej w Kościele Świętej Trójcy odbędzie się apel poległych właśnie tutaj przed budynkiem na ulicy Warszawskiej pięć A.
Już Państwu pokazujemy. To jest właśnie ten mały parterowy, niepozorny budynek przy ulicy Warszawskiej pięć A, w którym no, znajdują się inskrypcje więźniów, przy którym odbędzie się także apel pamięci, ale bardzo żywa jest też mm, historia powstania muzeum w tym miejscu. Kiedy pierwsi turyści będą mogli zobaczyć to miejsce?
Tak naprawdę my jako Radzyński Ośrodek Kultury już od kilku lat udostępniamy ten budynek wszystkim zainteresowanym. Każdy, kto do nas się zwróci, to Jesteśmy gotowi, żeby tam zaprowadzić do piwnic i, i, i pokazać te inskrypcje. Tak jak wspomniałem na początku, w dwa tysiące osiemnastym roku w ramach Nocy Muzeów udostępniliśmy pierwszą celę dla mieszkańców naszego miasta i, i powiatu. Wtedy miasto podjęło działania, żeby wszystkich lokatorów przenieść do innych lokali zastępczych. Trwało to dwa lata. Dzięki temu w tym momencie budynek jest pusty i możemy naprawdę realnie myśleć o utworzeniu placówki muzealnej. Mało tego, miasto pozyskało środki, dzięki którym udało się wykonać niezbędne prace. To jest zabezpieczenie fundamentów, wykonanie dachu, wykonanie centralnego ogrzewania. Tam do tej pory ogrzewanie było za pomocą pieców kaflowych. W tym roku miasto, w budżecie miasta zapisało kolejne środki, dzięki czemu zostanie wykonana instalacja elektryczna, wentylacja zostanie wykonana, posadzki. I po tych pracach tak naprawdę będzie można myśleć już o utworzeniu muzeum. Też zdradzę, że w tym roku planujemy wykonać na jednej ze ścian tego budynku mural pamiątkowy i myślę, że odsłonięcie tego muralu będzie dobrym pretekstem do tego, żeby też otworzyć muzeum.
Panie dyrektorze, dziękujemy serdecznie za wizytę w porannym programie, no i za te e, książki, albumy dla naszych telewizów.
Dziękuję bardzo.
Tak, wystarczy napisać na poranek małpa t v p kropka p l, poranek małpa t v p kropka p l i taki album z niezwykłą lekcją historii może trafić w Państwa ręce.